Witajcie moi kochani, ja jestem Lucik, a oto przed wami kolejny film z Gothic Świat Skazańców na moim kanale. Odcinek z serii, czemu mi się tak porąbało? Nie mam pojęcia, nie pytajcie mnie. Generalnie kontynuujemy dzisiaj wątek fabularny. Udajemy się do starej kopalni, gdzie mamy dla Cor Kaloma odzyskać wydzielinę, a może nie tyle wydzielinę, co po prostu znaleźć to, co po prostu to, co widział w wizji. I w tym celu mamy się udać do gniazda pełzaczy, czyli pełzaczy takich potworów, które są utrapieniem kopaczy w kopalni.
Lepiej się... Lepiej się do...
Dla kopaczy w kopalni. Także co?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Poprzednim razem jak byliśmy w starej kopalni, byliśmy dosyć słabowici. Nie mieliśmy z nimi praktycznie żadnych szans, tylko sam zwojami mogłem się ratować, ale zwoje były wtedy dla mnie drogie. Oraz no, ograniczała mnie mana. Teraz jestem wojownikiem, mistrzem szermierki i myślę, że pełzacze już nie będą stanowić takiego wyzwania dla mnie. Mnie bardzo cieszy. Co prawda mogę troszeczkę więcej tej siły podbić sobie, ale z racji, że... Czekajcie, ja w ogóle podniosłem... Aha, okej, dobra. Bo mi brakuje statystyki do fajnego miecza. O! Właśnie takiego. W poprzednim odcinku chyba kupiłem jakiś fajny mieczyk, ale raz, że nie różnił się za bardzo statystykami, a dwa, że po zakończeniu nagrania nie zapomniałem zapisać, więc no niestety muszę znowu się raczyć tutaj buławą, ale myślę, że jakoś na spokojnie sobie damy radę. Także co? Pogadajmy z Janem, który jest tutaj szefem tej całej kopalni.
Cześć.
Witaj.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Założę się, że jest tu przynajmniej stuzin gniazd.
Słuchaj, muszę natychmiast iść do tego gniazda.
Nie mam teraz na to czasu. Parę godzin temu zepsuła się nasza młocarnia. Koło zębate pękło w drzazgi. Nie mam pojęcia, gdzie znajdę nowe. Przynieś mi koło zębate. Wtedy zajmę się twoim problemem.
Koło zębate? A gdzie ja niby mam je znaleźć?
Nie mam pojęcia. Jestem równie bezradny co ty. W którymś z bocznych szybów stoi zepsuta młocarnia. Może tam coś znajdziesz.
No okej, czyli mamy taki mały układ między Bezimiennym a Janem, czyli musimy udać się do starego szybu i odzyskać koło zębate. Może nie tyle odzyskać, co po prostu pozyskać. A tam mamy w sumie pełzaczy, możemy sobie przetestować, czy jestem wystarczająco silny do walki z nimi.
Więcej nie powtórzę.
Jeśli nie jestem silny. O! Fajnie, dobra. Dobra, może coś z tego będzie. Okej, coś z tego jest najwyraźniej. Trochę oberwałem, ale nie jest najgorzej, powiem wam szczerze. Ale się pokuszę o stwierdzenie, że jestem całkiem silny. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Oczywiście będziemy mieli do czynienia w późniejszym etapie gry z silniejszymi przeciwnikami. Jak pełzacze. Wydzieliny nie potrafię pozyskiwać, gdyż nie chciałem marnować na to punktów. Teoretycznie można zarobić od Cor Kaloma na wydzielinach trochę bryłek. Ale jednak ja na brak bryłek nie narzekam, co jak co. Także co? O kurde, co mam taki słaby render distance? Zobaczę sobie w grafice. Widoczność. No mój komputer jest słaby, wpiszcie sobie na Technical City MX 150 i zobaczycie w ilu grach i jak ta karta graficzna sobie radzi. Intel Core i5, 7 albo 8 generacja, jakoś tak. No nic szałowego, dlatego ciężko pracuję, żeby sobie zarobić na lepszy sprzęt. I a propos tak, jak już wszedłem na ten temat sprzętu, to sobie patrzyłem AMD Ryzen 5 5600, taki procesor i oraz Radeon jeszcze XT 6600. To taki budżetowy zestaw i myślę, że ten zestaw spełnia 100% minimalnych wymagań w większości gier. To w sumie mało powiedziane, gdyż ten zestaw potrafi jednak na wysokich ustawieniach większość gier odpalić w 60 FPS-ach, co mi bardzo zależy. Mógłbym teoretycznie coś mocniejszego sobie kupić, złożyć, aczkolwiek no jednak inne wydatki mnie ograniczają do tego. Tymczasem tutaj mamy właśnie pełzacze i mamy koło zębata tam na dole.
Dobra. Dajcie znać, jakie wy macie setupy i czy jesteście zadowoleni. Ja generalnie w tej chwili rozpatruję różne opcje. I teraz tak. Tak sytuacja tutaj wygląda. Tam mamy drabinkę, ale jak zejdziemy, to nas dopadną. Więc tutaj patrzę na dole, mogę sobie zaskoczyć na niższą półkę. I tak jednego po drugim wybijać. To jest najlepsza taktyka w Gothicu. Okej. I teraz będziemy odciągać ich jak ścierwojady. No fajnie. Dobra, jeszcze jeden. W sumie jak go szybko załatwimy. Dobra, jeszcze jeden. I to chyba tyle. Okej. Krucze ziele, krucze ziele. I proszę was bardzo, koło zębate. Udało mi się. Fajnie, fajnie. W ogóle pokopmy sobie bryłki rudy może, co? Oj. Zobaczmy. Bawimy się w kopacza trochę. W tej modyfikacji można kopać sobie bryłkę rudy. Z racji, że tak łatwo można się tutaj dorobić w tej grze, że... Olać to. No dobra. Coś tam wykopał ten bezimienny. W jedynce oryginalnej to była zwykła animacja. A z tą modyfikacją można się trochę pobawić. Oczywiście to jest wykorzystana mechanika z dwójki, drugiej części, z dodatku. Tam można było kopać złoto. Okej. To są tak drabinki poprowadzone. No fajnie, fajnie, rozsądnie, gdyż w oryginalnej jedynce ciężko było się tutaj wspiąć. Były krzywo drabinki ustawione i były po prostu same problemy z tym wspinaniem się. Dobra, moi drodzy, ja teraz się udaję do Jana pogadać sprawę, obgadać sprawę właśnie z tym kołem zębatym. Zobaczymy, który mamy poziom. 10 w ogóle, jeszcze 3000, a to myślę, że na dzisiejszym filmie sobie wbijemy ten level. Także spoko.
Cześć.
Witaj.
Mam koło zębate.
Dobra robota. Powinno działać. No, a teraz wróćmy do twojej sprawy. Szukasz gniazda pełzaczy. Znajdź Asgana i powiedz mu, żeby otworzył ci drzwi. Będziesz mógł rozejrzeć się po zamkniętych korytarzach. Powiedz mu, wszystko będzie w porządku. Po tym pozna, że to ja cię przysyłam.
Nadal szukam gniazda pełzaczy.
Mówiłem ci już, idź.
Dobra.
Rozejrzę się.
Mamy pójść do Ashgana.
Dobra, dodatkowy wpis w dzienniku jeszcze można było sobie ogarnąć, fajnie. Także szykuje się pierwsza taka poważniejsza ala bitwa w Gothicu. Ale mnie ten render wkurza w tej kopalni, naprawdę tak słabo działa? Niesamowite. Dobra, schodzimy na dół. Ciekawe, czy ten strażnik, co mnie wcześniej próbował wyskubać z bryłek, będzie chciał mnie zatrzymać. Aż sobie zapiszę.
No proszę, kto nas tu znowu odwiedził?
O ty skór.
Dobrze, że cię widzę. Pokaż no coś. Ach, pięknie się patrzy na tę rudę, nieprawdaż? Nie martw się, dobrze się nią zaopiekuję. No, zdaje się, że całkiem porządnie popracowałeś. Przechowam ją całą dla ciebie. Potraktuj to jako swego rodzaju. Uważaj na
Ty skór.
Bójka! Przywal mu! Przywal mu!
Giń.
Niełatwo będzie to teraz odkręcić.
Ja ci dam. Co to za mieczek masz? Miecz sędziego słaby. Poproszę. Nie no, żartuję. <laughs> Bez przesady. Ale jak my to teraz robimy? O fuck. Ja to jestem głupi. Dobra, to chyba taktyka tak jak na początku gry zastosowałem. Czyli... O. Już jesteśmy biedni. I teraz mnie nie zaczepi, bo nie mam bryłek. Ale wiem, jak można ogarnąć tą... No. 150 bryłek, okej. Od tego gościa. Coś ty tam zrobił. Znowu żeś tam poleciał. <laughs> Kurde. <laughs> Co tu się dzieje?
Cześć.
Witaj.
Ogarnę sobie tego questa w ten sposób,
Jesteś hutnikiem.
Widzę, że bystry z ciebie chłopak.
że po prostu sprzedam jemu parę gratów i będę miał te 150 bryłek.
Możesz mi dać trochę rudy?
Jeśli dasz mi coś w zamian.
1200, zajebiście, dobra. Co my tu mamy? To mogę sprzedać. Kurde. Ale będę bogaty po tym odcinku. To. Chociaż wiecie co, ten obuch, co teraz trzymam przy pasie, sobie zostawię na przyszły etap gry. Długi łuk. No i dobra, kurde. Ctrl Shift i prawo, klikam i mam to 100 wymieniane. Jo. Tylko teraz jestem głupi jak but znowu.
Muszę wczytać, bo kurde co, 1200 mu nie mam zamiaru dawać, nie? Muszę najpierw sobie tak sprzedać, żebym miał 150, oddać mu i dopiero resztę. Ja pierdzielę, ja to jestem tuman. Ja to jestem tuman. <laughs>
No proszę, kto... Pokaż.
Dobra. I co, brzemię granatów to tyle, tak? Dobra, nie będzie już mnie zaczepiał? Nie. Szkoda. Chętnie bym mu wpierdzielił. Szkoda, że nie ma takiego wątku, że możemy mu się sprzeciwić i na przykład mu spuścić w pierdziel i po sprawie, nie? Tak było najprościej, po gotykowemu. No ale trudno. Dobra, moi drodzy, zróbmy sobie teraz questa z zaginionym kopaczem. Kontynuujemy. Garb nie był w stanie mi niestety pomóc w tej sprawie, nie mam pojęcia, co się mogło stać z Garretem. Otóż z Garretem jest taka sprawa, że zaginął kopacz Garrett i on prawdopodobnie trafił na pełzaczy. I teraz, czekajcie. O. To jest quest poboczny od Jana wprowadzony przez modyfikację. Dobra. I tam generalnie, jak możecie się domyślić, tam znajdziemy Garreta. Okej, zobaczmy. To będzie niebezpieczna walka. Okej, dobra. O nie. Uff, udało się. Dobra. O nie, Garrett. No właśnie. Taki los go niestety spotkał. Okej, piekielnik i łomotacz. Nowa broń. Też buława. I jest lepszy od mojego poprzedniego. Co prawda delikatnie, ale jest lepszy. To bardzo dobrze. Zawsze to jest jakiś tam progres, nie ma co narzekać. Tam na górze raczej nic nie ma. Nie, nie widzę. Nawet nie wiem, jakbym miał się tam dostać. Dobra, na te deski też nie wejdę jakoś. A, ja się tu mogę schować. Aha, ale jaja. To ci ciekawostka. Dobra. To co, teraz przy okazji, jak będziemy wracać do Jana, to mu powiemy, co się stało z Garretem. Mamy jego kilof jako dowód, że no, że go znaleźliśmy, także fajnie. Jeszcze sobie tutaj do tej odnogi pójdę, może tam coś ciekawego znajdę. Tam oczywiście mamy pełzacze. Dobra, chodźcie tu.
No chodź tu. Fajnie, na dwa ciosy poszedł. Dobra. Teraz mam takie pytanie. Dalej. To na dole nic nie ma. Sobie po drabince wejdziemy. O, to powiem wam szczerze, że pierwszy raz przechodziłem ten rozdział. To ja się czułem po prostu taki OP. Oj. Pierścień zdolności, co to ma do rzeczy? A, po prostu zręczność, dobra. Dobra, zejdziemy sobie kulturalnie, bez śmierci. Ja czułem takie ciary nad tym gniazdem pełzaczy. Myślałem sobie, nie dam rady. A potem nagle, walcząc z tymi pełzaczami, czułem, jak moja postać bardzo się rozwinęła względem wcześniejszych odwiedzin. Kościany łuk, o. Okej, nowa broń, która do mnie nie będzie interesować, ja tylko szermierka mnie najbardziej interesuje. No ale dobra.
Na to, co mówisz przy
Drugi rozdział właśnie był tym takim najciekawszym. Pod tym względem, że nasz wcześniejszy rozdział, wcześniejsze przejście bardzo mocno wpływało na to, co robiliśmy w drugim rozdziale. Raz, że dołączyliśmy do obozu, czyli staliśmy się jakby częścią tej kolonii. To już coś od nas świadczyło. Bo oczywiście pozostało fakt, że byliśmy nowi. A dwa, że te wszystkie godziny walk, expa, expienia i tak dalej sprawiły, że po prostu dawaliśmy radę z przeciwnikami, przed którymi wcześniej musieliśmy uciekać i to naprawdę daje dużą satysfakcję do dzisiaj.
Cześć.
Witaj.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Cała ta przeklęta góra jest jednym wielkim gniazdem pełzaczy.
Dlaczego zamknięto ten szyb?
Nieważne, ile pełzaczy zabijaliśmy, kolejne zastępy wyrastały jak spod ziemi.
Wygląda na to, że gdzieś w pobliżu jest ich gniazdo. Pozwól mi otworzyć drzwi.
Nie, to przejście można otworzyć tylko za pozwoleniem Jana. Bez tego nie ma o czym mówić.
Hej, Ashgan, możesz już otworzyć te drzwi.
Mówiłem ci już, tylko jeśli Jan.
Ashgan, wszystko będzie w porządku. Pozdrowienia od Jana.
Cóż, jeśli Jan bierze na siebie odpowiedzialność, ale tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem?
Sprowadź mi tu najpierw dwóch albo trzech strażników świątynnych. Nie chcę tu siedzieć sam, gdy cały szyb zaroi się od pełzaczy.
Okej, to jest rozsądny warunek. To prawda, oni nic nie zrobią. Może jednego pełzacza generalnie będą mi kraść expa. Ale jednak za trzech strażników, za zawołanie trzech strażników możemy dostać dodatkowe punkty doświadczenia. Dobra, przy okazji sobie tutaj jeszcze do hutnika pójdę sprzedać rzeczy, bo zapomniałem. Proszę was bardzo.
1000 bryłek. Niesamowite, nie? Dobra, mamy tutaj Gorna Wida.
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Pomożesz mi po otwarciu przejścia?
Walka z pełzaczami to niebezpieczne zadanie. Przynieś mi napój uzdrawiający, wtedy ci pomogę.
Okej.
Proszę, może to ci pomoże.
Dzięki. Możesz na mnie liczyć. Spotkamy się na dole u Asgana.
Będę czekał.
No okej. Jeszcze mamy Gorna Kosza. <laughs> Gorna Kosza.
Wiem, gdzie znajduje się gniazdo pełzaczy. Muszę tam pójść, żeby zdobyć coś dla Cor Kaloma.
Zatem przyda ci się moja pomoc. Pójdę z tobą.
Dobrze. Spotkamy się przy wielkim przejściu.
No dobra. To jeszcze mamy jednego strażnika świątynnego, tylko musimy się po niego udać na samą górę. Co będzie samo w sobie trochę upierdliwe, ale trudno się mówi. Więc co ja tam miałem mówić? Aha, no. Także no, bardzo lubię drugi rozdział, gdyż no, po prostu wykorzystujemy to, czego się nauczyliśmy zwyczajnie. Później trzeci rozdział, czwarty, piąty, szósty to już jest takie powielanie tego. Ale mimo wszystko.
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Możemy na ciebie liczyć, kiedy już odblokujemy prowadzące do niego przejście?
Gniazdo pełzaczy. Nareszcie! Mój miecz jest na twoje usługi.
Ale naprawdę Gothic miał w sobie to coś. Nie to co dzisiejsze gry. Tam jeszcze Wiedźmin ewentualnie coś tam potrafił coś od siebie dołożyć, nie? Znaczy coś tam. Nie no, naprawdę ta gra wybitna, jeśli chodzi o 2015 rok i później dodatki. Ale też trzeba wziąć pod uwagę, że CD tłumaczył, kiedy jeszcze był wydawcą, tłumaczył po prostu Gothica. Tłumaczył Gothica. Więc on po prostu, oni się twórcy, kurde, gdzie ja idę? Po prostu się wzorowali na Gothicu, tworząc Wiedźmina. I bardzo dobrze im ten wzór wyszedł, lepiej niż komukolwiek innemu. Dzisiaj RPG bardzo dużo czerpią z Gothica, mniej lub bardziej. I samo kopiowanie nie wystarcza, trzeba coś od siebie dołożyć. Gothic właśnie to zrobił. Nawet sami twórcy Piranha Bytes mają problem z tym powtórzeniem takiego sukcesu. Co prawda, nie powiem, że nie, Riseny czy teraz Alexy bardzo przyjemnie mi się w te gry gra. Chociaż drugiej części jeszcze nie odpalałem, gdyż mamy za słaby sprzęt. Aha, sorry.
Cześć!
Witaj.
Przygotowania skończone. Można już otworzyć drzwi.
Dobra, otwieramy szyb. Będzie niezły bal.
No ja myślę. Zapisujemy grę i rozpoczynamy tę piękną walkę. O kurde. O kurde, nic nie widzę.
Ja nic nie widzę, halo. Okej. Można i tak. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobra, ustawmy sobie światło, mam tylko jeden zwój. O, ale jest wygoda. Dobra. Co ja robię? No siema. Kurde, sporo expa wbije. Dobra, ale muszę mimo wszystko uważać, jak za dużo dam sobie pić. Dobra. O nie. Dobra. Czasami po prostu za wcześnie sobie wcisnę klawisz. Wtedy po prostu postać jakby wytrąca się z równowagi, z rytmu, nie? Można to w sterowaniu odczuć. Dobra, zapisujemy grę, lecimy dalej. Musimy się dobrać do dupy królowej pełzaczy. Zobaczymy. Wiem, że w modyfikacji troszeczkę ta walka z tym Alabosem jest utrudniona. Dobra, udało się. I fajnie, i fajnie. Dobra, damy radę. Jesteśmy silni. Stajemy się silni, co jest najciekawsze. Tak jest, sieczemy ich, sieczemy. Kurde, o nie, plecy, plecy. O kurde mać. O, ale ciarki mnie przeszły. Dobra, miksturki, miksturki, nie ma co żałować. Już mnie po plecach bił pierdzielony. Jestem zbyt nieostrożny. Ale dobra. Daliśmy radę, to jest najważniejsze. Siema. Jeszcze jeden. O nie. On mnie próbuje bić. O nie. O, fuck.
Odsuwamy się, bo bije. Udało się. Juuu. Ej, powiem wam, że to była ciężka walka. Jakbym dobrze nie unikał tych ciosów, to bym zginął po prostu jak szmaciarz. W jedynce to była bardzo prosta, wręcz banalna walka. W modyfikacji troszeczkę dołożyli mu tych punktów życia i próba po prostu była nieco bardziej wymagającym przeciwnikiem. Weteran by sobie nie... Znaczy, no, ja jako weteran miałem z tym problem. Jaja zostały złożone przez królową pełzaczy. Zawierają o wiele silniejszą wydzielinę niż wnętrzności dorosłych osobników. Okej. Czyli o to chodzi. Po prostu mamy jeszcze większej ilości w jednym jaju. To co? Jeszcze wróćmy na koniec tego odcinka zanieść dobre wieści. Ale bardzo fajnie, podoba mi się, klimatyczna jest ta miejscówka, chociaż bardzo mocno się zestarzała. Ale jak ktoś obserwuje twórców Gothic Remake i widział trailer, no to ten wie, że po prostu jest na co czekać. Będzie jeszcze większy klimat. Jeszcze będzie mroczniej, bardziej przerażająco, lepiej. Oby tak było. Dobra, skorzystajmy z okazji, póki jeszcze mamy tutaj odpalone zaklęcie. No naprawdę, Gothic Remake będę ogrywać jak głupi, to wam mogę obiecać. No, chyba że będzie kosztować 300 zł, to sobie poczekam na tańszą cenę. Bez przesady, nie? No dobra.
Witaj.
Witaj.
Pełzacze nie będą wam już zagrażały.
To wspaniała wiadomość. Wyślę gońca do Torusa z dobrymi nowinami.
No i dobra. Co dalej, co dalej, powiedzcie mi, co dalej? Idziemy teraz na samą górę. Właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, ale dokonaliśmy czegoś niesamowitego w świecie gry. I postacie będą na to reagować. To jest cudowna rzecz. Uwielbiam to. Ja to po prostu uwielbiam. Idziemy do Jana zanieść mu dobre wieści i oddać questa przy okazji pobocznego.
Znalazłem twojego kompana.
I gdzie on jest?
Nie żyje.
Co? Masz na to jakiś dowód?
Tak, proszę.
Do diabła. I to jest problem. Teraz będę musiał zabiegać o to, żeby chłopcy ze starego obozu przysłali mi tu kolejnego kopacza. Cóż, mimo wszystko dziękuję za pomoc. Proszę, to dla ciebie.
Dzięki.
Znalazłem gniazdo.
No to nareszcie będziemy tu mieli chwilę spokoju. <laughs> Ha, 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 ha. Bez obrazy. Dobra robota, chłopcze. Masz, weź tę skrzynkę piwa. Zasłużyłeś.
Okej.
Rozejrzę się trochę.
Okay. No, Bezimienny się dzisiaj napracował. Także co? Dzięki wielkie za oglądanie, komentował Lucik, lajkuj, subskrybuj, żeby wesprzeć moją działalność, jeśli wam się podobało oczywiście. I trzymajcie się, do następnego razu. Hej!
Caribbean dreams are unseen, but I digress.